Młodzi naukowcy mają bardzo piękną cechę, a mianowicie do wszystkiego podchodzą naukowo i z takim zapałem i cechami wynikającymi z młodości.
Dziś chciałbym zwrócić Państwa uwagę na jedno z pozoru absurdalne pytanie. Jedno, dlatego podnoszę ten palec.
Poznałam świetnych ludzi, świetne projekty, bardzo dużo się nauczyłam o pracy zespołowej, o interdyscyplinarności.
Dzięki temu szkoleniu uświadomiłem sobie, że nie jest ważne tylko co mamy do powiedzenia, ale również to, w jaki sposób to mówimy.
Tata, beta, tu, a tam, tata, beta, tam.
Jest to chyba najciekawsze szkolenie, w którym do tej pory brałam udział w ramach projektu Skills z fundacji.
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem po pierwsze organizacji, profesjonalizmu prowadzących, tego jak świetnie wszystko dla nas przygotowali, ale też atmosfery, jaka tutaj panuje.
Śpiewam w zespole Disco Polo i jest mi z tym dobrze.
Podczas tego szkolenia próbujemy nauczyć ich, a w zasadzie ukierunkować w myśleniu na ten temat, jak mają się zaprezentować, jak mają mówić, jak mają chodzić, ale żeby nie zabić w nich tej naturalności, którą mają.
Uważam, że tego typu szkolenia powinny być wręcz częścią edukacji na poziomie chociażby studiów doktoranckich i tutaj należy bardzo docenić rolę fundacji, która uzupełnia te braki w naszym wykształceniu.
W mojej pracy chciałem udowodnić uczestnikom tego szkolenia, jak wielka siła drzemie w mówieniu.
Poszła Ola do przedszkola.
Mi osobiście najbardziej spodobał się fragment dotyczący pracy nad naszym głosem. Naprawdę uważam to za coś takiego, co każda osoba występująca publicznie i prezentująca materiały przed publicznością powinna kiedyś przećwiczyć.
Zróbmy źle najpierw. Ma. To świetnie wam wychodzi.
Pierwszy raz pokazano mi, że nie tylko to, co mówimy, jest ważne. Ważne jest również to, jak się zachowujemy, jaką przyjmujemy postawę, jak patrzymy na ludzi, którzy nas słuchają.
Taki zestaw koński.
Jako badacze koncentrujemy się przede wszystkim na aspektach merytorycznych naszej pracy. To, czego nam zwykle brakuje, to sposób przekazania tej wiedzy w sposób strawny dla ogółu społeczeństwa oraz innym naukowcom zajmujących się dziedzinami zupełnie odmiennymi od tego, do czego my jesteśmy przyzwyczajeni.
Idzie zuch.
Wysuwamy? Chowamy. Bardzo dobrze, ale zdolni.
Bardzo ważne jest to, że akurat na tym szkoleniu mamy taką możliwość popatrzenia na swoje własne wystąpienia trochę jakby z drugiej strony.
Zajmuję się badaniem śladów. Czy można popełnić zbrodnię doskonałą? Dziękuję serdecznie.
No, można? Można.
Bardzo dużo wyniosłam z tego szkolenia.
I zrobiłaś akcję.
Bardzo się cieszę, że tu jestem, bo to, czego się tu uczę, na pewno przyda mi się w finale.
Dobry wieczór. Więcej już nic nie powiem.
To są ludzie, którzy stawiają sobie wysoko cele i y, osiągają je najczęściej. Postawili sobie teraz cel, że przekonają Państwa do siebie i wszyscy wygrają ten konkurs.
I tak dalej, i tak dalej. Dziękuję za uwagę.